Matka naszego Pana Jezusa Chrystusa, Maryja Niepokalanie Poczęta, objawiła się w Gietrzwałdzie, gdzie przez dzieci wyraziła swoją troskę o powierzony jej wierny lud. Odpowiadając na pytania, wskazała, co mamy czynić, byśmy dostąpili radości życia wiecznego. Rozważając mękę naszego Pana, wsłuchajmy się w słowa Pani Gietrzwałdzkiej. Niech one staną się okazją do uświęcenia wartości każdego życia. Modląc się za jej pośrednictwem, wypraszamy u Ojca Niebieskiego wszelkie łaski dla odważnego głoszenia prawdy o wielkiej miłości Boga do człowieka, na którą można odpowiedzieć jedynie miłością. Krzyżu święty, nade wszystko,
Owoc nosiło, gałązki drzewo święte, ulżyj członkom tak dotkniętym.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Strach ściska, niego wyciska.
Stacja druga. Pan Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Ciebie zapomnieli, Judasz zbrojne roty stawia przede wroty. Do Ogrójca wpada, Przez ucznia sprzedany.
Stacja trzecia. Pan Jezus po raz pierwszy upada pod ciężarem krzyża. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Jak Ty klęczysz, Ojcu zakrwawionym, Pan Cię anioł smutku cieszy. Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie.
Stacja czwarta. Pan Jezus spotyka swoją matkę. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Świeca do serca Twego, mieczem boleści, coś przeszytego, wołamy wszyscy, dźwiękiem ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami.
Stacja piąta. Szymon Cyrenejczyk pomaga nieść krzyż Panu Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Ach, dziewo Matko,
A gdzie pójdziemy i gdzie ratunku szukać będziemy? Ucieczko grzesznych, módl się za nami.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Panu Jezusowi. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Krzyżu Chrystusa.
Bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrawiany. Niebo Król świata całego dokonał życia swojego. Bądźże pozdrowiony. Ta sama krew cię skropiła, która nas z grzechów obmyła. Ta sama krew cię skropiła, która nas z grzechów obmyła.
Stacja siódma. Pan Jezus upada po raz drugi pod ciężarem krzyża. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Mój Jezu, do słupa przywiązany.
Tam się anioł smutku cieszy, skąd był świat pocieszony. Serdecznie przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, przyjdź mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź.
Stacja ósma. Pan Jezus spotyka płaczące niewiasty. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Któryś za nas
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja dziewiąta. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz trzeci. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Cicho obok krzyża ledwie żywa, gdy na krzyżu wisiał Syn, gdy na krzyżu wisiał Syn.
Zbawiona, której Synem niebios Król, której Synem niebios Król. Stacja 10. Pan Jezus z szat obnażony. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Której za nas
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 11. Pan Jezus przybity do krzyża. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Zmiłuj się nad nami, któryś za nas cierpiał rany. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 12. Pan Jezus umiera na krzyżu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę Swoją świat odkupić raczy.
Patronko dobrej śmierci, jak dobrze, że uświadamiasz nam, jak wielkim darem jest każda msza święta. Ona pozwala nam uczestniczyć we wszystkich wydarzeniach zbawczych Twojego Syna, a przede wszystkim jednoczyć się z Nim. Przyjmując Go w Komunii Świętej, jesteśmy z Nim jednością i pozwalamy Mu przemieniać nasze życie. Pani Gietrzwałdzka, broń nas, abyśmy nie zmarnowali żadnej okazji uczestnictwa we mszy świętej. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami, Panie. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami. I Ty, któraś współcierpiała, Matko bolesna, przyczyń się za nami.
Stacja 13. Ciało Pana Jezusa zdjęte z krzyża i złożone w ramionach Matki. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Który za nas.
Cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Stacja 14. Ciało Pana Jezusa złożone do grobu. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Barbara Samulowska zapytała, czego potrzebują zmarli rodzice księdza wikariusza. Matka Gietrzwałdzka odpowiedziała: 9 mszy świętych. Na pytanie zaś, czego żąda zmarły ksiądz proboszcz Kasprowicz, odpowiedziała ponownie: 9 mszy świętych. Ciało Pana Jezusa spoczęło w grobie.
Dla wielu, zwłaszcza dziś, grób jest symbolem końca życia. Tu kończy się doczesność. To prawda, tu kończy się doczesność, ale nie wieczność. Dlatego pochylamy się nad grobami naszych bliskich, bo wierzymy, że oni żyją. A o tym mają przypominać żywe płomienie płonących zniczy i świec. A za doświadczone od zmarłych dobro składamy bukiety pięknych kwiatów. Królowo Nieba, Ty przypominasz nam jednak, że najpiękniejszym darem, jakim możemy obdarować naszych zmarłych, jest msza święta i to nie tylko jedna. Nie ma większego źródła Bożej łaski jak ofiara Twojego Syna. On ciągle na nowo w sposób bezkrwawy ofiaruje się za nas, abyśmy żyli na wieki. Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
W rozważaniach tej drogi krzyżowej przekonaliśmy się, jak bardzo zależy naszej Matce i Królowej, abyśmy nie zmarnowali naszego życia, za które jej Syn Jezus Chrystus oddał swoje życie. On uczynił wszystko, by nas uratować przed wiecznym potępieniem. Więcej nie może już dla nas uczynić, bo ogranicza go nasza wolność. Tego daru wolności nie chce nam odebrać, bo chce być kochany w oparciu o wolny wybór człowieka. Matko Niepokalanie Poczęta, w Gietrzwałdzie obiecałaś nam, że zawsze będziesz przy nas. Prosimy, nie patrz na nasze słabości i niewierności, ale spójrz na cenę, za jaką zostaliśmy odkupieni i ratuj nas, bo często nie wiemy, co czynimy. Maryjo, Pani Gietrzwałdzka, módl się za nami. W intencjach Ojca Świętego, pod Twoją obronę.
Uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.